Podstawowe bloki. Blok na zewnątrz. Ręka przed twarzą. Blokujemy na zewnątrz. Nie całkiem z boku, lekko z przodu. Ręce się mijają. I to samo druga ręka. Blok do wewnątrz. Ręka idzie do góry, obracając nadgarstek, blokujemy. Raz jedna ręka, raz druga. Łączymy techniki na zewnątrz, do wewnątrz. Kolejny blok dłonią przed twarzą. Ręka do góry, dłoń. I podobna technika. Możemy teraz połączyć uderzenie z blokiem. Jeszcze raz. I druga ręka. Dziękuję.